Pokażę Wam teraz, jak przygotować fajną zanętę na takie wczesnowiosenne łowienie, gdzie woda, temperatura wody taką ma około sześciu siedmiu stopni. Tak my razem z Januszem łowimy obecnie. Więc pokażę Wam szybciutko, jakiej zanęty używamy. Dokładnie, yy, dokładnie po kolei wszystko Wam przedstawię, co i jak. Więc zaczynamy. Więc tak, będzie nam potrzebne do przygotowania tej zanęty. Tu mamy połówkę zanęty z Sensasa Brim. Brim and Skimmer. To jest słodka zanęta o delikatnie słonym smaku. Druga zanęta, też połówka, to jest Zaninga z Browninga. To jest słodka zanęta. Nie, nie, nie jest ani słona, ani rybna. Jest po prostu sama, samo słodka. Ta jest słodka, słona. Tu mamy drugą zanętę z Browninga. To jest zanęta rybna z dużą ilością mączki rybnej. Też połówka. Do tego jest słona. I strapera Gigant Brim. Też około pół kilograma tej zanęty. Do tego troszkę pieczywka fluo. Dobra. Namaczać będziemy konopiami zblendowanymi. Nie będziemy namaczać zwykłą wodą, tylko konopiami blendowanymi. Dlaczego? Dlatego, że przy dłuższym, długotrwałym nęceniu leszcza w takim okresie chodzi nam o to, żeby ten leszcz nam cały czas był głodny, a konopie leszcze lubią. Powodują też konopie to, że ryba ma szybszą przemianę materii, a szczególnie podczas, gdzie jest zimna woda, to nam to pomaga. Ta ryba szybciej to trawi. Patrzcie, ta zanęta jest dosyć taka delikatna. Nie ma po prostu żadnej grubej frakcji w niej. O, dlatego do tego, żeby ją delikatnie dosłownie pogrubić, dodamy sobie jeden taki pojemniczek słodkiego, grubszego towarku. Tyle, niecałe siedemset mililitrów i to jest wszystko. Dokładamy dosłownie garść pieczywka fluo. Jedną garść na całość. Tyle. Nie przesadzamy na wiosnę. Ta ryba, ona bardzo, bardzo delikatnie nam pobiera. Bardzo po- delikatnie pobiera towar. Ok. Przemieszamy to.
Zobaczcie, tak się to prezentuje. Popatrzcie. Pachnie ładnie rybą, mączką rybną. Słodko. O to chodzi. Dlaczego? Dlaczego dodajemy z Januszem zanęty rybne o tej porze roku? Powiem wam dlaczego. Dlatego, że duże ryby lubią mączkę rybną. Proszę bardzo, namaczamy teraz. Nie ma się co bać. Ta zanęta ma być mocno domoczona. Więc wydaje mi się, że co najmniej trzy takie kubeczki blendowanego damy. O, spokojnie trzy. No. Żeby tej konopi było dużo, żeby ten leszcz chodził w tym i kopał, a tak naprawdę nie miał się czym najeść. Proszę bardzo. Bardzo ładnie to pachnie. Słodko rybnie. Patrzcie, to już wygląda tak. Patrzcie, ile konopi. O to chodzi. Ale że mamy ją troszkę za suchą, dodamy zwykłej wody. Damy delikatnie wody. Nawet delikatnie tą zanętę możemy przemoczyć. A nawet jest to wskazane, żeby nie wabić jakiejś drobnej ryby typu krąpie, typu płotka. Ta zanęta musi być mocno dowilżona, żeby ona się nam ładnie ścieliła na dnie. Jeszcze musimy ją do, domoczyć. Dobra, tyle powinno już w zupełności wystarczyć. Patrzę, widzę, że jeszcze delikatnie całą resztkę tej wody. Dobra, starczy. Panowie i panie.
No i teraz wiadomo, Zostana, zostawiamy na dziesięć piętnaście minut, aż dojdzie. Później połączymy ją z ziemią. Ziemia to będzie zwykła ziemia, nie będzie żadna glina, glina rzeczna, nie będzie to nic takiego. To będzie zwykła ziemia, ziemia z mojego kompostownika, przetarta od siana w domu. Tutaj przywiozłem ze sobą i połączymy to w stosunku jeden do jeden. Nie będziemy tego łączyć w stosunku tam dwa, dwie czy trzy części ziemi do jednej części zanęty. To nie jest woda zaraz po lodach. Tutaj ta ryba już żeruje. Ona już delikatnie pobiera, więc jest bardzo ubogo podane. Będzie mało robaka, mało kastera. Dodamy tylko później na sam koniec jeszcze całe ziarna niezblendowane konopi, po to, żeby jak on tam będzie chodził, żeby on cały czas dłubał tą konopię, wybierał, wypluwał i tak w kółko, żeby go tu trzymać. On tej konopi też nie będzie za bardzo chciał jeść, bo to jest twarda konopia. Nie jest do, do końca ugotowana na miękko i o to, o to w tym chodzi. Dobra, dojdzie zanęta, a za chwilę będziemy da-, dalej pracować. Dobra, słuchajcie, zanętę mamy zrobioną. Janusz przy okazji doszedł do nas. Tak to wygląda. Tu mam sześć, sześć miarek odmierzonych, więc do tego dodajemy
Już Janusz doszedł?
sześć miarek. Popatrzcie, jaka ziemka fajna. sześć miarek ziemi. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To wszystko dobrze mieszamy i na sito za chwilę. Jakieś pojedyncze dziadostwa. Dobrze sobie to wymieszamy. I teraz popatrzcie. Się nam to przyciemniło, ale że chcemy, razem z Januszem nie chcemy mieć grud zanęty, więc przesitujemy sobie to. Popatrzcie, jak ona będzie fajna. Przecieramy ją, rozcieramy ją i patrzcie. Ona się nam będzie idealnie ścielić. Ona nie jest za sucha, nie jest, nie jest przemoczona za bardzo, jest dobrze domoczona. Dobra, na sito. I lecimy. Chwilę nam pewnie to zajmie. Sito trzy milimetrowe. Popatrzcie, jak mało jest grubej frakcji. Cyk.
Mało grubej frakcji zostaje, o to nam chodzi, żeby ta ryba nie miała za bardzo co jeść. Tak samo nie dajemy dużo robaka, ani dużo kastera. One po prostu mają te, mają szukać naszej przynęty, a tu tylko to ich ma, ma je trzymać, żeby tu dłubały. Janusz wam jeszcze powie, jakie przynęty na wczesnowiosenne lechary. Także powiem wam, duża część z was będzie w mega wielkim szoku, co my zakładamy na leszcze już o tej porze roku, przy chłodnej wo- wodzie. Tyle. Jest to mega puszyste. Popatrzcie. Patrzcie jakie. Ciach.
Ty jak siejesz tą zanętę, to jest faktycznie zajebiste.
Raz przesiać sobie wszystko razem i powiem wam, ona lepiej pracuje, ona się ścieli, ona jest fajnie napowietrzona. Lepiej się ścieli. Teraz ostatnie składniki. Konopia w całych ziarnach gotowana.
To coś dla mnie.
Nie żałować tego. Tym one się na pewno nie najedzą, nie nasycą. Dużo. Tak jest. Ze trzy garście. Tam już dawaliśmy też blendowaną. Chodzi o to, żeby to delikatnie pogrubić. O tak. I teraz słuchajcie. Do łowienia ja zawsze sobie biorę z tego całego, odsypuję ze trzy miarki. Resztę przykrywam pokrywką, żeby nie wietrzało. Ciach. Żeby wilgoć nie naleciała do tego, albo żeby nie schło za bardzo. Tu odstawiamy.
Można powiedzieć, zanęta w stu procentach gotowa i zajebista na leszcze.
Topiony kaster. Popatrzcie. Tyle. Wszystko.
Robaki. Tyle, wszystko. To jest nasza zanęta. Skuteczna zanęta na leszcze. I popatrzcie. Prawie tego nie ma. Gdzieś tam co któryś. Delikatnie kastera, delikatnie robaczka.
Wiadomo, ktoś chce więcej mięska.
Jeszcze jedną rzecz wam mogę po,
I my można dołożyć do koszyczków.
pole, po, polecić.
Rzucanie i tyle.
Karmel od Marcela. Tak jak ja robię. Na sam koniec, nie do mieszania. Przesypujemy delikatnie. Cyk. Wszystko wymieszać. I to po prostu tak daje. Janusz, jedź po, leć po łyżkę.
Mhm.
Będziemy czepać wiadro.
Nie no, po... Zjadłem dwa leszcze usmażone, także chłopie.
O, proszę. I tak, albo jak chcecie, to wałeczki podajecie sobie na wstępne nęcenie, albo luźno. My podamy luźno, bo późno mamy. Potem będziemy siedzieć przy wędkach w nocy. Więc proszę bardzo, przepięknie to pachnie. Te dopala, dopalanie karmelem jest fajną sprawą. Nie trzeba dawać do całej zanęty, bo raz jak wsypiemy, a okaże się nam nieskuteczne, to potem tego nie wyciągniemy z całej zanęty.
Tak.
Ale akurat ten to jest skuteczny, tam to się nie ma co martwić. Pamiętajcie, to nie muszą być takie same zanęty. Nie, nie, nie musi to być. Tylko chodzi o to tak. Słodko, rybnie. Duże ryby lubią rybę. Na śmierdząco i na słodko. Delikatnie możecie posolić i też będzie gitara. Pozdrawiam serdecznie.